Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym naszym codzienniku. Dzisiaj scena z Jerycha. Jezus jest w Jerychu, tak jak wczoraj. I wczoraj było to uzdrowienie Bartymeusza, niewidomego spod Jerycha. Dzisiaj mamy historię Zacheusza, człowieka, który wszedł na sykomorę, wlazł na drzewo po to, żeby zobaczyć Jezusa. I to, można powiedzieć, uratowało mu życie. Zobaczcie, jakby wczytując się w tę Ewangelię, mnie bardzo mocno poruszył ten obraz drzewa i dzisiaj bym chciał się skupić na tym drzewie, na tej sykomorze. Bo tak naprawdę Zacheusz dał sobie szansę na to, żeby spotkać Jezusa. Zacheusz wykonał pewną inicjatywę do tego, żeby go zobaczyć, jakby abstrahując zupełnie od jego motywacji, bo te motywacje są zawsze w nas niedoskonałe. To nigdy nie będzie tak, że będziemy mieć taką doskonałą religijną motywację do tego, żeby spotkać Pana Boga, tylko zawsze będzie ona czymś uwarunkowana. Będzie ona związana z naszą historią życia, będzie związana z naszymi problemami, trudnościami, będzie związana z też jakimiś naszymi pragnieniami, z niespełnionymi marzeniami, ze złamanym życiem i tak dalej. W tą całą historię przychodzi Chrystus i On też w pewien sposób aranżuje to spotkanie, tylko że zostawia nam pewien margines na to, co my możemy zrobić, czy co my byśmy chcieli zrobić. Bóg nam się nigdy nie narzuca. On zawsze przychodzi we właściwym momencie, ale jakby oczekuje, że my też zrobimy krok w Jego stronę, że my też w jakiś sposób się do Niego zbliżymy. Chciałbym zwrócić Waszą uwagę na to, że Zacheusz w tej dzisiejszej Ewangelii, kiedy spotkał się z Jezusem, on patrzył na Niego z góry. Zobaczcie, jak wielka jest pokora Pana Boga, jak bardzo On przychodzi do nas taką delikatnością, że On tak naprawdę ustawia się troszeczkę z dołu. On, który jest Bogiem, który może wszystko, który absolutnie panuje nad całą rzeczywistością, w momencie, kiedy przychodzi do nas, kiedy chce wejść do naszego życia, jakby stawia się z pozycji tego słabszego. Nie z pozycji mocniejszego, nie z tego, który przychodzi, żeby panować, żeby tam, prawda, nam meblować życie, ale z pozycji tego, na którego my możemy spojrzeć z góry. Mam takie wewnętrzne odczucie i tym się z wami dzisiaj dzielę, ale to jest tylko i wyłącznie moje jakieś odczucie, że to jest też pewien obraz Eucharystii, no bo kiedy mam Jezusa przed sobą na ołtarzu, kiedy sprawuję Eucharystię, to tak naprawdę w tym momencie fizycznie patrzę na Niego z góry. On, tak jak takie bezradne dziecko, składa siebie w moje ramiona i pozwala mi ze sobą zrobić wszystko, tak? Czyli jakby odbiera sobie to prawo do tego, żeby panować nade mną w sposób fizyczny, Po to, żebym ja w swojej wolności przyjął do swego wnętrza. I tutaj jakby koreluje z tym też to, co mówi Jezus do Zacheusza. Zacheuszu, dzisiaj chcę zamieszkać u Ciebie, dzisiaj chcę pozostać u Ciebie. Chcę wejść do Twojego domu, czyli tak naprawdę chcę wejść do Twojego życia, chcę wejść do Twojej codzienności, chcę wejść w ten świat Twoich problemów, Twoich porażek, Twoich zwycięstw, Twojego zagubienia, czasami tej ślepoty, czy cierpienia i tak dalej, i tak dalej, radości, wszystkiego, co dotyczy Twojej codzienności, Twojego bytu, Twojego życia. I chcę tam być. I zobaczcie, jaki jest owoc tego wejścia. To znów wracam do Eucharystii, bo zobaczcie, kiedy w Eucharystii Jezus daje siebie w chlebie, kiedy daje nam swoje ciało i swoją krew, czyli kiedy daje siebie, to tak jakby powiedział do Zacheusza: dzisiaj chcę zamieszkać u Ciebie, chcę zamieszkać w Twoim sercu, chcę zamieszkać w Twoim życiu, chcę wejść w to, co przeżywasz, chcę Ci towarzyszyć, chcę Ci dawać siły, chcę doprowadzić Cię do tego, żeby to spotkanie ze mną tak przemieniło Twoje życie, żebyś zaczął to życie na nowo. Tylko już nie własną siłą, nie własną mocą, ale tą mocą, którą ja Ci przynoszę, mocą Ducha Świętego. No bo zobaczcie, jaki jest owoc czy finał tej historii Zacheusza. On tak naprawdę pozbywa się wszystkiego, co nieuczciwie zarobił. Mówi, połowę swojego majątku rozdaję ubogim. Jeżeli kogo skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. To tak naprawdę ten facet musiał rozdać wszystko to, co posiadał, co nazbierał, prawda, przez swoją nieuczciwość, przez swoje życie, które było dalekie od Pana Boga. I to był finał, czy efekt, czy owoc, to jest może bardziej trafne słowo, tego spotkania z Chrystusem. On zaczyna nowe życie, zrywa ze starym życiem. I to właśnie chce zrobić Chrystus dzisiaj w moim życiu i w Twoim. Do tego Cię zaprasza. Ale tak naprawdę mówi, dzisiaj chcę zatrzymać się w Twoim życiu. Dzisiaj chcę zatrzymać się w Twoim sercu. Dzisiaj chcę zatrzymać się w Twoim domu. Chcę do Ciebie przyjść po to, żebyś Ty wyniósł z tego spotkania ze mną nowe życie. I przychodzę do Ciebie w sposób bezbronny. Pozwalam Ci na siebie patrzeć z góry, nie po to, żeby Cię zdominować, nie po to, żeby Cię stłamsić, ale po to, żeby przynieść Ci dar wolności, żebyś w wolności przyjął moją miłość i żebyś w wolności odpowiedział swoją miłością na moją miłość. Przepiękny jest obraz, ten dzisiejszy obraz Jezusa, który przychodzi do Ciebie. I myślę, że warto, żebyś i Ty znalazł w swoim życiu taką sykomorę, na którą wejdziesz, aby tam spotkać Jezusa i aby zaprosić Go do swojego życia, bo On z pewnością ma taki plan, żeby zamieszkać w Twoim domu. Życzę Ci pięknego i błogosławionego dnia. Szczęść Boże.